Znalazłem pewien list do obywateli Kaedwen.
Ludzie listy piszą.
Ty kretynie, to twoje wypociny.
Skąd ten pomysł?
Bo cię znam. Poza tym bezczelnie powołujesz się w nich na mnie.
Nie jesteś jedynym wiedźminem na świecie.
Czyli przyznajesz, że to ty.
Pewnie, że ja. Ludzie i tak mają dosyć tego nadętego pajaca, który kolaboruje z Nilfgaardem, więc postanowiłem nieco szerzej otworzyć im oczy.
A wiesz, co ten nadęty pajac zrobi, jak się dowie, kto otwiera oczy jego ludziom?
A skąd miałby się dowiedzieć? Tylko od ciebie. A zakładam, że mu nie doniesiesz.
Zabiją cię.
E tam.
Po co się w to pakujesz?
Henselt zaproponował, żebym pisał panegiryki na jego cześć. Wyobrażasz sobie? Ja i polityczne teksty. Za kogo on mnie uważa?
Przecież teraz robisz dokładnie to samo.
Możliwe, ale w słusznej sprawie. Henselt to kutas.
Jaskier.
Jaskier, co tam Geralt wyczytałeś o Jaskrze? Tymczasem król Henselt wdzięczy się do cesarskiego posła jak tania dziwka, co to wypatrzyła w bordelu mieszczucha z pełną sakwą. Pamiętajcie, że dziwka może być chędożona przez kogo chce. Jej dupa, jej wybór. Król to co innego. Jego dupa <laughs> jest własnością nas wszystkich, nazywa się Kaedwen. Czy pozwolimy nilfgaardzkiej y, kuśce chędożyć nasz kraj? Jak mawiał mój przyjaciel Wiedźmin, jeśli tym sposobem świat ma ocaleć, to niech ten świat lepiej zginie. Aha, to jest, to ten, to Jaskier to napisał, okej.